Kamienne kule z Kostaryki. W latach trzydziestych dwudziestego wieku w dżunglach Kostaryki robotnicy pracujący przy wycince lasu natrafili na setki gigantycznych kamiennych kul. Niektóre miały średnicę kilku centymetrów, inne osiągały ponad dwa metry i ważyły nawet piętnaście ton. Kule były niemal idealnie gładkie i symetryczne, co budziło ogromne zdziwienie archeologów, zwłaszcza że powstały w czasach, gdy rzekomo nie istniały technologie umożliwiające ich wykonanie. Nie wiadomo, kto stworzył te kamienne artefakty, ani w jakim celu. Legenda lokalnego plemienia Boruca mówi, że są to pociski grzmotu rzucone przez bogów. Niektórzy badacze uważają, że mogły mieć znaczenie astronomiczne lub religijne, ale żadna z hipotez nie została potwierdzona. Jeszcze większą zagadką jest sposób ich wytworzenia. Badania wykazały, że kule są wykonane z granodiorytu, niezwykle twardej skały, która wymagałaby zaawansowanych narzędzi do rzeźbienia. Starożytni mieszkańcy regionu nie mieli dostępu do metalowych narzędzi, więc pozostaje pytanie, jak udało się osiągnąć taką precyzję. Co więcej, część kul została przetransportowana na znaczne odległości od kamieniołomów, co tylko pogłębia tajemnicę. Czy były to znaczniki szlaków, symbole władzy, a może ślady po zapomnianej cywilizacji? Klątwa grobowca Tutanchamona. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku brytyjski archeolog Howard Carter odkrył grobowiec faraona Tutanchamona w Dolinie Królów, co było jednym z największych odkryć archeologicznych dwudziestego wieku. Wkrótce jednak rozpoczęła się seria tajemniczych zgonów wśród osób związanych z ekspedycją, co doprowadziło do powstania legendy o klątwie faraona. Pierwszą ofiarą był lord Carnarvon, główny sponsor wyprawy, który zmarł na skutek zakażenia krwi po ukąszeniu komara. Co ciekawe, legenda głosiła, że na ścianach grobowca widniało ostrzeżenie o straszliwej klątwie czekającej na tych, którzy naruszą spoczynek faraona.
W kolejnych latach umierali inni członkowie ekspedycji, często w dziwnych okolicznościach, na zawały serca, zakażenia, a nawet w wyniku przypadkowych wypadków. Naukowcy próbowali racjonalnie wyjaśnić tajemnicze zgony, sugerując, że przyczyną mogły być starożytne zarodniki pleśni lub bakterie uwięzione w grobowcu przez tysiące lat. Jednak wiele osób do dziś wierzy, że władcy Egiptu rzeczywiście posiadali moc przeklęcia tych, którzy zakłócili ich wieczny spoczynek. Ludzie cienia, halucynacja czy inna rzeczywistość. Setki ludzi na całym świecie twierdzą, że widziały tajemnicze cienie, mroczne, humanoidalne sylwetki, które poruszają się szybko, często kątem oka. Niektórzy opisują je jako postacie o pustych oczach, inni jako migoczące zarysy, które rozpływają się, gdy próbuje się na nie spojrzeć bezpośrednio. Jednym z najbardziej znanych przypadków jest historia człowieka w kapeluszu, postaci, którą wielu świadków widziało w różnych krajach, opisywanej jako wysoka sylwetka z szerokim kapeluszem i płaszczem. Osoby, które go widziały, często odczuwały silny niepokój lub paraliż senny. Naukowcy próbują wyjaśnić to zjawisko jako efekt deprywacji sensorycznej, zaburzeń snu lub pracy mózgu w stanie półświadomości. Inni sugerują, że może to być iluzja optyczna, kiedy mózg niepoprawnie interpretuje cienie w ciemności. Jednak teorie paranormalne mówią coś innego. Niektórzy wierzą, że ludzie cienia to istoty z innego wymiaru, duchy, a nawet pozaziemskie byty, które potrafią poruszać się między rzeczywistościami. Zaginiona Biblioteka Aleksandryjska. Biblioteka Aleksandryjska była największym centrum wiedzy starożytnego świata, mieszczącym setki tysięcy zwojów. Nie jest jasne, kiedy dokładnie została zniszczona. Niektóre źródła wskazują na podboje Rzymian w pierwszym wieku przed naszą erą, inne na inwazję muzułmanów w siódmym wieku. Niektórzy uważają, że część jej zbiorów przetrwała w tajemniczych archiwach lub została przeniesiona do innych miejsc. Jej zagłada pozostaje jedną z największych strat intelektualnych w historii.
Tajemnica Trójkąta Bermudzkiego. Obszar między Miami, Bermudami i Portoryko zyskał złą sławę jako miejsce, gdzie w tajemniczych okolicznościach znikają statki i samoloty. Pierwsze doniesienia o zaginięciach sięgają dziewiętnastego wieku, a jednym z najsłynniejszych przypadków było zaginięcie lotu dziewiętnaście w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Teorie wyjaśniające te zjawiska obejmują gwałtowne zmiany pogodowe, bąble metanu z dna oceanu, anomalie magnetyczne, a nawet działalność obcych. Mimo wielu badań, Trójkąt Bermudzki pozostaje tajemniczy. Sygnał wow! Potencjalny sygnał od obcych. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku astronom Jerry Ehman zarejestrował niezwykły sygnał radiowy podczas pracy nad projektem SETI. Trwał siedemdziesiąt dwie sekundy i pochodził z głębi kosmosu, ale nigdy się nie powtórzył. Ehman zaznaczył go na wydruku słowem wow, stąd nazwa. Do dziś naukowcy nie potrafią jednoznacznie wyjaśnić jego pochodzenia. Czy był to przypadkowy sygnał naturalny, czy może pierwszy kontakt z obcą cywilizacją? Zaginiony złoty pociąg z drugiej wojny światowej. Według legend pod koniec drugiej wojny światowej nazistowski pociąg pełen złota, kosztowności i tajnych dokumentów miał zostać ukryty w tajemniczym tunelu w pobliżu Wałbrzycha w Polsce. Wielu poszukiwaczy skarbów próbowało go odnaleźć, ale do dziś nie znaleziono żadnych jednoznacznych dowodów na jego istnienie. Czy to tylko legenda, czy może gdzieś w podziemiach Dolnego Śląska wciąż czeka ukryty skarb? Tajemnica Kryptos, nierozwiązane szyfry C I A. W siedzibie C I A w Langley stoi rzeźba Kryptos, stworzona przez artystę Jima Sanborna. Zawiera cztery zaszyfrowane wiadomości. Trzy z nich zostały rozszyfrowane, ale ostatnia pozostaje tajemnicą od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Mimo wysiłków kryptologów i pasjonatów zagadek, nikt nie zdołał jej odczytać. Sanborn ujawnił kilka wskazówek, ale ostatni fragment wciąż czeka na rozwiązanie.
Światła z Hessdalen. Od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku w norweskiej dolinie Hessdalen obserwuje się niezwykłe światła, poruszające się kule energii, które zmieniają kolor i pojawiają się bez wyraźnej przyczyny. Naukowcy próbowali wyjaśnić to zjawisko jako efekt jonizacji powietrza lub nieznanych procesów atmosferycznych, ale żadna teoria nie tłumaczy w pełni tego fenomenu. Czy to naturalne zjawisko, tajny wojskowy eksperyment, czy może coś nadprzyrodzonego? Tajemnica grobu Czyngis-chana. Czyngis-chan, założyciel Imperium Mongolskiego, zmarł w tysiąc dwieście dwudziestym siódmym roku, ale miejsce jego pochówku pozostaje nieznane. Według legend, aby zachować tajemnicę, wszyscy robotnicy, którzy kopali jego grób, zostali zabici, a później cała okolica została zrównana z ziemią przez tysiące koni. Współczesne technologie, takie jak skanowanie satelitarne, próbują rozwikłać tę zagadkę, ale jego grób nadal pozostaje ukryty. Tajemnicza forteca Sacsayhuaman. W pobliżu peruwiańskiego miasta Cusco, dawnej stolicy Imperium Inków, znajduje się monumentalna forteca Sacsayhuaman, która, której budowa do dziś budzi kontrowersje. Jej mury składają się z gigantycznych bloków kamiennych, ważących nawet dwieście ton, które zostały perfekcyjnie dopasowane do siebie bez użycia zaprawy. Tak precyzyjnie, że między niektóre kamienie nie da się wcisnąć nawet kartki papieru. Oficjalnie budowę przypisuje się inkaskim inżynierom, ale niektórzy historycy uważają, że technologia użyta do wzniesienia fortecy przekraczała możliwości cywilizacji z piętnastego wieku. Pojawiają się teorie, że Sacsayhuaman to pozostałość po znacznie starszej, zaginionej cywilizacji, której wiedza została zapomniana. Dodatkową tajemnicą jest fakt, że nie wiadomo, jak transportowano tak ogromne bloki skalne na taką wysokość, biorąc pod uwagę, że Inkowie nie znali koła ani nie posługiwali się zwierzętami pociągowymi. Niektórzy spekulują, że mogli stosować nieznaną metodę zmiękczania kamienia lub nawet dźwiękowe technologie manipulacji materią. Czy forteca Sacsayhuaman jest dowodem na istnienie zaawansowanej prehistorycznej cywilizacji, czy po prostu niezwykłym osiągnięciem Inków? Tajemnica nadal pozostaje nierozwiązana.
I to już wszystko w tym krótkim filmiku A S M R o tajemnicach świata. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu z tego serii, to w opisie jest link do pierwszej części z trzydziestoma aż zagadkami nierozwiązanymi. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie to więcej, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. A tymczasem życzę Wam już dobrej nocy, miłych snów i do zobaczenia następnym razem. Cześć!